Niektórzy lubią ametyst, a niektórzy nie. To dzisiaj to jest odcinek dla fanów ametystu. Żeby zrobić ten trik, trzeba mieć wersję Bedrock Edition, bo tam działa najlepszy seed, który się zaczyna na jedynce. Mam już wpisany seed jeden uciekłeś. jeden siedem sześć zero osiem dziewięć cztery trzy dziewięć. Stworzycie świat i trzeba zawsze czekać, ale to jest bardzo krótki odcinek. Budowanie terenu. No i myślicie, nic tutaj nie ma na świecie, ale patrzcie, skakujecie z drzewa, co tutaj macie? Już pod tą warstwą ametyst, ametyst. Tylko zbierz drewno, zrób kilof, zanurz się pod wodę i wykop i będziesz miał ametyst. To koniec odcinku, do widzenia.